Urodziły się w Poznaniu. To duże szczęście dla, dla rodziców, ale też duży obowiązek dla rodziny, która zajmuje się wychowaniem i pielęgnacją dzieci. Starosta szczecinecki przekazał dla szczecineckich trojaczków łóżeczka wykonane przez barwickiego przedsiębiorcę.
Gratuluję Państwu e, tych trojaczków, no są naprawdę piękne. E, dwie dziewczynki śpią, a chłopak już rozrabia.
Tak, tak już wiadomo, kto teraz jest najważniejszy w rodzinie. Mateusz jest najważniejszy, on będzie rządził.
Mateusz rządzi. E, ta, e, to, że urodziła Pani trojaczki, to nie było dla Pani zaskoczeniem, bo wcześniej już Pani o tym wiedziała, tak?
Wcześniej.
Dawno się Pani dowiedziała? Dużo przed porodem?
Z, przy pierwszych badaniach wiedziałam, że to będą trojaczki.
Są Państwa pierwsze dzieci. To dla Was był szok, kiedy Pani się dowiedziała?
Bo <laughs> wiadomo, że był szok. Spodziewaliśmy się bliźniaków, no bo to takie było długo, długotrwałe leczenie. No trojaczki były zaskoczeniem, ale miłym zaskoczeniem.
Widzimy, że pomaga tutaj cała, cała rodzina, brat, siostra. No, pracy jest chyba bardzo dużo.
Oczywiście, każda para rąk się liczy. No przede wszystkim w nocy. We dwoje jest ciężko wykarmić, bo jest trójka, zawsze jakieś dziecko jest pokrzywdzone. No ale jakoś dajemy radę, no rodzina jest praktycznie non-stop przy nas, nie? Siostry, bracia, no wszyscy pomagają.
Dysponuje jakimkolwiek czasem, przychodzi nam i pomaga.
No właśnie, to będzie poważne wyzwanie przed Wami. No i na pewno i status materialny Państwa w jakiś sposób się pogorszy. Dacie sobie radę?
No musimy, <laughs> musimy sobie poradzić.
<laughs> Nie ma innego wyjścia.
No jest wyzwanie, no ale, ale jesteśmy świadomi tego, że musimy sobie z tym wyzwaniem poradzić.
Niektórzy, nie wiem, mogliby się nawet załamać, że to trojaczki, a dla Was to chyba jest wielka radość.
Nie, absolutnie to nie jest powód do załamania, absolutnie nie.
Rodziła Pani w, w Poznaniu. Dlaczego nie tutaj?
Mm, bo leczyłam się w Poznaniu.
No, jeden powód tylko najważniejszy.
Yy, leczyłam się przez, cały, przez całą ciążę w Poznaniu, a tutaj również byłam pod opieką lekarza ginekologa i lekarza rodzinnego, ale generalnie całą ciążę była prowadzona przez profesora w Poznaniu.
Mhm.
I dlatego taka była decyzja.
Mhm. A dzieci zdrowe.
Jasne, to widać.
Oczywiście bardzo zdrowe, tak jak na trzydziesty czwarty tydzień to, to było takie miłe zaskoczenie, że, że nie trzeba inkubatora, nie trzeba dodatkowego wspomagania, one same od początku funkcjonowały.
Mhm.
Także
A jak teraz z pracą? No bo chyba Państwo pracowali, to co teraz urlop?
Nie, no ja już pracuję, miałem dwa, dwa tygodnie opieki nad żoną, ale teraz normalnie do pracy. No bo jak jest rodzina, no to jedno musi pracować przynajmniej. No żona wiadomo, na, na macierzyńskim.
Dzisiaj otrzymaliście od starosty takie ładne łóżeczka. One na razie to troszeczkę za duże chyba będą dla, <laughs> dla tych maluchów, czy już się przydadzą?
Na pewno się przydadzą, bo w tej chwili dysponowaliśmy tylko jednym łóżeczkiem. One wszystkie trzy spały w jednym łóżeczku. Także oficjalnie panu staroście dziękujemy za tak, tego typu wsparcie.
Tak, duża pomoc.
Cóż, ja jeszcze raz gratuluję, życzę tym maluchom dużo zdrowia. No widać, że, że świetnie sobie radzą.
Jeżeli tak będą się zachowywać jak teraz, to damy sobie radę. Jak będą tylko spać, <laughs> żeby nie rozrabiały.
Nie dokuczają w nocy?
No niekoniecznie.
No, zależy. <laughs> Zależy.
Ale można pospać.
Jasne.
No, można się przyzwyczaić do niespania. Mhm.
No, dziękuję Państwu za rozmowę i no, będziemy obserwować, jak dzieci rosną, jak się chowają.
Jak, jak już będą miały na przykład pół roku, roczek, nie? No zapraszamy na urodziny, na pierwszy roczek. To na pewno będzie głośno.
Tym bardziej, że, że trojaczki w Szczecinku, w ogóle w Polsce rodzą się no, rzadko. Jeszcze raz.
Bliźniaki często, ale trojaczki bardzo rzadko. No w Szczecinku to już trzydzieści lat praktycznie nie było trojaków. To jest nowe pokolenie teraz.
No może tak będzie. No i no, może tak ma być właśnie. Dziękuję Państwu za rozmowę. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
W sali Związku Nauczycielstwa Polskiego zakończono pilotażowe warsztaty teatru profilaktycznego prowadzonego przez Teatr Stop z Koszalina. Realizowano program Akademia Sztuki alternatywą wobec zachowań ryzykownych. Aktorzy poprowadzili warsztaty dla młodzieżowych liderów profilaktyki zwieńczone pokazem jednoaktówki Witkacego. Szczecinecka młodzież uczestniczyć jeszcze będzie w warsztatach teatralnych i plenerze plastycznym Sporem. Zwieńczeniem projektu będzie wystawa wykonanych prac w kinie Wolność.
Prawie siedem milionów złotych Starostwo Szczecineckie wyda na przebudowę obiektów na przystani przy ulicy Mickiewicza. Ma tam powstać Regionalne Centrum Edukacji, ponadregionalny ośrodek rewitalizacji jezior.
Projekt przez nas jest już wielokrotnie przedstawiany, podnoszony. Jest kwestia montażu finansowego, ponieważ całe przedsięwzięcie w kosztach inwestycyjnych ma wynosić około sześciu milionów sześciuset tysięcy złotych. Z tego przebudowa tego obiektu starego i dobudowa nowych obiektów z adaptacją tych pomieszczeń na, na przechowywanie tych żaglówek, innych urządzeń, to jest pięć milionów sto tysięcy, a milion pięćset tysięcy to są wydatki związane z wyposażeniem. Wyposażeniem tego nowego obiektu i części tej noclegowej, ale też wyposażeniem tego ogólnopolskiego Centrum Rewitalizacji Jezior. Jeżeli z tych półtora miliona chciałbym Jakby pokazać, ile jest na co, to około dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy to jest właśnie wyposażenie związane z Ogólnopolskim Centrum Rewitalizacji Jezior, około pięciuset iluś tysięcy to jest wyposażenie to, które jest związane z tym nowym obiektem. My mamy to zadanie wpisane w wieloletni plan inwestycyjny. Wszystko wskazuje na to i dzisiaj mogę z dużym prawdopodobieństwem powiedzieć, że za chwilę rozpoczniemy procedurę przetargową na realizację tego przedsięwzięcia, ponieważ ten montaż finansowy zostanie dopięty. Ja miałem niedawno spotkanie z prezesem Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, panem Jackiem Chrzanowskim, i w, dosłownie w dniu dzisiejszym jakby składam zmieniony wniosek do Wojewódzkiego Funduszu o dotację na realizację tego zadania. Według deklaracji zapewnień pana prezesa jest możliwość uzyskania wyższej kwoty dotacji nawet do siedemdziesięciu pięciu procent wartości zadania. Zatem szacuję, że ta dotacja będzie z Wojewódzkiego Funduszu wynosić około trzech milionów dwustu tysięcy złotych, z tego milion w roku bieżącym, pozostała kwota w roku dwa tysiące czternastym. Myślę, że za chwilę, czyli koniec maja, początek czerwca najpóźniej, podpiszemy porozumienie z dyrektorem regionalnym, dyrektorem Lasów Państwowych o współfinansowanie tego przedsięwzięcia z, ze środków Lasów Państwowych. Jest duża przychylność pana dyrektora, chciałbym podziękować za właśnie tą przychylność, bo jest możliwe, że po zgodzie dyrektora generalnego Lasów Państwowych w roku bieżącym otrzymamy dofinansowanie na to przedsięwzięcie sześćset tysięcy, a w roku dwa tysiące czternastym czterysta tysięcy. W ten sposób, jeżeli to dopniemy, to w czerwcu ogłoszę przetarg na realizację tego przedsięwzięcia. Będziemy chcieli rozpocząć proces inwestycyjny we wrześniu, czyli tak przy przyspieszonym skróceniu tego sezonu żeglarskiego. I będziemy mieli do przerobienia w tym roku około miliona sześciuset tysięcy. Całe zadanie będziemy chcieli skończyć gdzieś we wrześniu przyszłego roku. Będzie to całkiem nowy kompleks, nowy obiekt, który w mojej opinii będzie miał o wiele większe możliwości związane z przyjmowaniem osób korzystających z akwenu tego wodnego szczecineckiego. No, jest taka krytyka, że w ten, po, po, po tym obiekcie, jak zostanie oddany, zlikwiduje się wszystko, co jest związane z żeglarstwem na jeziorze Trzesiecko. Absolutnie nie ma takiego zamiaru. Będziemy nadal chcieli kontraktować jako samorząd powiatowy wszelkiego rodzaju koła zainteresowań związane z żeglarstwem, ale też w tym ośrodku będzie, wydaje się, o wiele więcej zajęć finansowanych również z programów i projektów Narodowego czy Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w zakresie edukacji. No i oczywiście Centrum takie naukowe czy centrum, które doświadcza i wypracowuje stanowiska w sprawie rewitalizacji jezior, ponieważ Szczecinek jest dobrym przykładem tutaj próby rewitalizacji jeziora Trzesiecko w tych ingerencji i bioingerencja, i, i, i aeratory, i, i to, co jest związane z tym piksowaniem, a zatem istnieją różne jakby problemy i różne sprawy i różne te działania związane z rewitalizacją tych jezior i warto jest, aby nad tym pracować, żeby wychwytać te dobre przykłady i sądzę, że Szczecinek w ten sposób może znaleźć się tutaj w jakimś tam kręgu zainteresowań również osób, które są fachowcami w tej dziedzinie. No i po trzecie, niezmiernie ważne, jeżeli spojrzymy dzisiaj na ten kompleks byłego zamku, tak? Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych, ładne obiekty odnowione, to co się dzieje z zamkiem. No i tak jak kwiatek do kożucha jest właśnie ten ośrodek sportów wodnych, stary obiekt, zaniedbany, gdzieś tam jakiś garaż, gdzieś rozlatujące się budynki. Chcemy, aby w tym kompleksie można, powie-, można powiedzieć o takim dobrze zagospodarowanej przestrzeni, która ma służyć celom publicznym, a zatem koniec dwa tysiące czternastego może być tym zamknięciem całego procesu inwestycyjnego, jeżeli chodzi o ten obiekt.
Lekcja równości to nowy podręcznik dla nauczycieli, którzy, który promuje różne sposoby walki z homofobią. Podręcznik objęła patronatem minister do spraw równości Agnieszka Kozłowska-Rajewicz. Zapytaliśmy posła Wiesława Suchowiejko, co sądzi na ten temat.
Obaj się uśmiechamy. Telewidzowie widzą tylko mój uśmiech, pana redaktora nie, ale zaświadczam, że też pan redaktor uśmiechał się i uśmiecha się nadal, kiedy mówi o walce z homofobią, nazywając ją modną. No, ja przyznam, że rzecz przestaje śmieszyć, kiedy coraz o niej głośniej pojawia się przy niemal każdej okazji w Sejmie, gdy tylko mowa na przykład jest o, o ustawie, o, o mowie nienawiści, to jakby okazuje się, że przede wszystkim właśnie o to chodzi. Jak mówimy o równości, to już przestaliśmy mówić o mniejszościach narodowych. Cały czas pojawiają się tematy związane z równością mniejszości seksualnych, a już tak dokładnie, jak się przyjrzeć, chodzi o tak zwane L G B T, czyli o lesbijki, gejów, biseksualistów i transseksualistów. No i tu chcę powiedzieć coś, że no może jest to modne, ale w pewnych określonych kręgach. Ja myślę, że nie jest to temat, którym interesują się nasi obywatele i uważają go za najważniejszy z punktu widzenia ich interesów życiowych.
Ale byle by dziecka z kąpielą nie wylać i nie lekceważyć tego zupełnie, bo jak zlekceważymy, to gdzieś samo się rozrośnie i zaskoczy nas właśnie tym, o czym pan redaktor powiedział. No, tym, że oto na studniówkach nie będzie można tańczyć poloneza. No dlaczegoż by? Ano dlatego podobno, że tańczą go dziewczęta i chłopcy. A więc no, jakby w kierunku heteroseksualności tutaj dążymy.
No może można go będzie tańczyć, jeżeli będą pary tańczyły na przemian, nie wiem, dziewczyny z dziewczynami, dziewczyny z chłopcami i chłopcy z chłopcami, tak?
No właśnie. Ja myślę, że pan Świerszcz, który jest redaktorem tej lekcji równości, tak się nazywa ten podręcznik, byłby panu wdzięczny za to rozwiązanie. Może zresztą takie rozwiązanie tam proponują. Nie, nie skreślamy poloneza pod warunkiem, że dziewczęta będą tańczyć. No, pierwsza para, no, tradycyjnie, no niech będzie chłopak z dziewczyną, druga dwóch chłopaków, trzecia dwie dziewczyny. Tak? No, są jeszcze inne możliwości, które wyobraźnia podpowiada, ale pozostawmy je na razie, nie, nie będziemy Świerszczowi podpowiadać, niech sam na nie wpadnie. No a, a przez chwilę mówiąc poważnie, no za daleko to wszystko i za szybko. Obyczaje nie są dane raz na zawsze, tak bym powiedział, zmieniają się, ale wszelkie te nowinki tutaj tak nachalnie wprowadzane budzą, no nie wiem czy pana redaktora, ale we mnie budzą reakcję niechętną, budzą sprzeciw. Hola hola, powiedziałbym, jak, jak to Cymański <laughs> kiedyś mówił. No nie tak prędko i nie wpychajcie mi się tutaj w pewne obyczaje tradycyjnie. No dlaczego my poloneza tańczymy na studniówce? To jest tradycja, bo kiedyś polskie bale rozpoczynały się od poloneza, którego tańczyła starszyzna. Mazura tańczyli młodzi. Ale zostawmy już Mazur, trudny taniec, polonez łatwiej, chociaż on na niektórych, może się ktoś na mnie obrazi, studniówkach wygląda jak kucany, a nie chodzony, ale to już zupełnie inaczej. W Szczecinku nie jest z tym źle, a to zasługa pani Katarzyny Balon, pozdrowienia, bo ona w wielu szkołach tego poloneza układa, ustawia i rzeczywiście dba o to, żeby rzeczywiście był tańczony z figurami i tańczony, a nie tylko kucany. Więc w każdym razie wydaje mi się, że szacunek dla tradycji mamy głęboko zakorzeniony w naszej obyczajowości i polonez jako taniec figurowy, taniec par nie heteroseksualnych, ale chłopców i dziewcząt, pan, panów i pań, pozostanie na długo. Chociaż powiem panu redaktorowi, że miałem szansę w dwa tysiące ósmym roku być prekursorem nowości, ponieważ skoro zatańczyłem z moją córką, wtedy absolwentką, uczennicą klasy maturalnej szkoły społecznej, liceum społecznego, zatańczyłem z nią poloneza. Jako dyrektor szkoły zawsze z jakąś uczennicą to czyniłem.
na studniówce, to kiedy w dwa tysiące ósmym roku maturę pisał mój syn, no to doszedłem do wniosku, że teraz pewnie się obrazi, jak z nim nie zatańczę. No będzie zazdrosny, że z siostrą tańczyłem, ale a z nim, a z nim nie. Ale mój syn zazdrosny nie był. Nie doszło do tego, no i może dobrze. No, w tych sprawach chciałbym pozostać tradycjonalistą, jak myślę, większość naszych obywateli.
Ale przyzna pan, że takie publikacje to jest sprawa, no według mnie <laughs> absurdalna, zwłaszcza że pod tą publikacją podpisuje się pani minister.
No więc bycie ministrem, o Jezu, co ja teraz powiem, ale powiem, bycie ministrem nie impregnuje przed mówieniem głupot albo robieniem tychże. Zdarzają się ministrom takie rzeczy. Mówiąc to z całą świadomością, krytykuję panią Agnieszkę Kozłowską-Rajewicz za ten pomysł. Mam nadzieję, że podobne stanowisko będzie miała Komisja Edukacji, Nauki i Młodzieży, której w Sejmie członkiem jestem, i że zajmiemy się na jednym z posiedzeń. O, przypuszczam, że koleżanki i koledzy z Prawa i Sprawiedliwości bardzo szybko się <laughs> będą chcieli tym zająć. I spotka się ten pomysł z naszą krytyką i odpowiednim stosunkiem do tego, no cóż, wydawnictwa, takie nazwę. Gorzej by było, gdyby ono było zalecane i wręcz no, niejako mocno promowane w szkołach, w, w tych swoich sformułowaniach. Tutaj pewnie nasi widzowie nie wszystko o tym wiedzą, ale jak ściągną, to się dowiedzą. Z internetu jak ściągną, to się dowiedzą, że na lekcjach polskiego trzeba będzie mówić, że Konopnicka była lesbijką, Gombrowicz był gejem. Cytując Rosjan powiem, a no, no, i, i Warneńczyk, i inni, inni. Ja powiem, no nie za eto my ich lubim, jak mawiali Rosjanie. Gombrowicza za jego e, książki, tak samo Konopnicką za, za wiersze, za, za jej e, e, literaturę dziecięcą, e, a ich seksualność nie ma tu naprawdę nic do rzeczy.
Już w najbliższą sobotę, czyli już jutro, Szczecineckie Muzeum Regionalne odsłoni swoje tajemnice. Muzealnicy zapraszają na kolejną Noc Muzeów okresu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego sześćdziesiątego. Wystawę będzie można oglądać w sali wykładowej muzeum.
Noc w muzeum będzie Europa, bo w całej Europie w tym dniu czy tej nocy muzea są otwarte, z czego się bardzo, bardzo cieszymy, bo to jest z jednej strony reklama, czujemy się Euro-, Europejczykami, jak to mówią czasem pełną gębą, ale faktem jest, że jest to no, duża frajda dla nas, dla muzealników. Możemy się po raz kolejny pochwalić, co mamy, co kupiliśmy, co zdobyliśmy, pokazać naszą pracę. No, prawdą jest to, że w tym dniu szczególnie dużo osób do nas przychodzi, z czego się oczywiście bardzo cieszymy i wszystkich bardzo na tę noc muzealną zapraszamy. Żeby na początku jeszcze raz to podkreślić, to jest osiemnastego maja o godzinie osiemnastej zaczynamy.
A sama, sama impreza, nazwijmy to, tak jak co roku, będzie poświęcona jednemu wiodącemu tematowi. Tym razem wiodącym tematem będzie Szczecinek lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. Pretekstem do tego dała wystawa, fotograficzna wystawa pana Jana Kurka, który mm, uczył się w naszym ogólniaku i będąc y, uczniem miał aparat fotograficzny. W ogóle był z zamiłowania od maleńkości, jeśli tak można powiedzieć, fotografem. Zresztą później profesjonalnie w tym pracował w telewizji w Poznaniu i zostawił sporą ilość zdjęć Szczecinka z tamtego okresu. Podkreślam to, dlatego że wówczas mało kto miał aparat, a to, co oddało, to, co oddał jego obiektyw, jego oko, bo też trzeba umiejętnie tym obiektywem operować, nie tylko chodzi o ostrość, ale w ogóle o pewne ujęcia, to jest źródło no, doskonałe, naprawdę. I wokół tego rozbudowaliśmy całą imprezę. Więc będzie kwartet pana Andrzeja Walczaka, wszystkim nam znany, który no, da koncert krótki, ale bardzo sympatyczny. Będą takie konkursy historyczne dotyczące Szczecinka z tamtego okresu. No i oczywiście jak co roku pokażemy nasze najnowsze nabytki od maja ubiegłego roku do maja tego roku. Jednym słowem wydaje mi się, że impreza będzie interesująca, ciekawa. Wszystkich zapraszamy, będzie sporo niespodzianek. Liczymy, że Państwo zaszczycą nas swoją obecnością, tak jak w tamtych latach, tak i w tym roku. W każdym razie bardzo serdecznie zapraszamy mieszkańców Szczecinka i nie tylko okolic, wszystkich gości przyjezdnych, wszystkich serdecznie zapraszamy.
W hali w gimnazjum w Turowie koło Szczecinka rozegrano wojewódzki finał gimnazjady w koszykówce dziewcząt. Rywalizują dziewczęta z Koszalina, Gryfina, Czaplinka i Turowa. W chwili, gdy realizowaliśmy ten materiał, turniej jeszcze trwał.
Drużyna z Turowa uważana jest za faworyta, czy, czy jesteście takim outsiderem?
Nie, outsiderem na pewno nie jesteśmy, natomiast każdy inny wynik niż wygrana Koszalina dzisiaj byłaby niespodzianką. Koszalin jest to szkoła o profilu koszykówki, od sześciu lat dziewczyny trenują razem w koszykówkę. No i to jest zdecydowany faworyt, natomiast no, piłka w grze, będziemy walczyć.
To, że gracie w finale, to już jest y, chyba wyróżnienie i duży sukces waszej szkoły.
E, To znaczy jest, e, ale na to trzeba było zapracować. Rok temu też graliśmy w finale, e, więc powtórzyliśmy sukces zeszłego roku. W zeszłym roku było trzecie miejsce. Liczymy, że w tym roku będzie wyższe. Miejmy nadzieję.
A jakie jest zaangażowanie młodzieży w, w sport tutaj w Turowie? Bo to nie tylko koszykówka, ale również inne dyscypliny.
Znaczy ogólnie młodzież w Turowie i młodzież wiejska, mogę tak powiedzieć, jest bardzo zaangażowana w sport. My już kolejny raz z rzędu organizujemy jakąś wielką imprezę. Organizowaliśmy dwa, dwie rundy Coca-Coli Cup dla chłopców w piłce nożnej. Organizowaliśmy regiony w piłce ręcznej dziewcząt. Także cały czas się coś dzieje. Dzieciaki są chętne, chcą pracować i wyniki są.
Tutaj grają dziewczyny tylko z Turowa, czy, czy tylko z Turowa? Tak?
Tylko z Turowa. To są zawody gimnazjalne organizowane przez Szkolny Związek Sportowy, także tutaj są reprezentacje typowo szkolne, czyli dziewczęta tylko uczęszczające do szkoły w Turowie.
A jak ciężko i często dziewczęta trenują, aby osiągnąć taki sukces?
Znaczy dzisiaj na boisku zobaczymy dziewczyny, które trzy z nich trenują u nas w klubie od czterech lat. Obecnie mają trzy treningi w tygodniu, półtora godzinne. Natomiast trzy dziewczyny od roku uczęszczają do grupy, pozostałe trzy dziewczyny są typowo z S K S-ów. Także, także grupę mamy zróżnicowaną, no i tak wygląda to dzisiaj. Jeżeli chodzi o młodsze roczniki, tutaj możemy się cieszyć, że już w szkołach, w szkole podstawowej roczniki dwa tysiące jeden dwa tysiące dwa, tamta grupa jest znacznie liczniejsza, regularnie trenująca. No już za chwilę nawet w Gorzowie będzie uczestniczyła w pierwszym swoim turnieju ogólnopolskim trzydniowym w przyszły weekend.
<clears throat> No to które miejsce obstawiacie?
No ja myślę, że o drugie na pewno powalczymy. No, mam nadzieję, że to srebro jest w naszym zasięgu i o nie, o, o nie będzie na pewno trudno, ale powalczymy. No zobaczymy, czy wtedy uda się postawić jakieś warunki Koszalinowi w finale. Najpierw powinniśmy wygrać mecz pierwszy i tym się na razie martwię.
Pani też tak uważa?
Słucham? Jeszcze.
Pani też tak uważa?
Ja też tak uważam. Ja w ogóle jestem optymistą i zawsze uważam, że my powinniśmy walczyć o najwyższe cele, ale jak to Marcin mówi, <laughs> on jest pesymistą, ale pesymista to człowiek, który jest optymistą, ale dobrze poinformowanym, tak więc ja uważam, że, że mamy szansę na wszystko, a tak naprawdę dopóki piłka w grze, to wszystko jest możliwe. Okaże się, jak zagramy.
No tutaj dopowiem tylko, że w zasadzie to tylko taki realizm trenerski. No wiem po prostu, ile e, materiału i jaką pracę wykonał Koszalin. E, natomiast no wiem, co my możemy. Jeżeli mielibyśmy, tak jak tutaj mam tą trójkę dziewczyn od czterech lat trenującą, dzisiaj byśmy naprawdę walczyli o złoto. Ja jestem realistą, natomiast no póki piłka w grze, zobaczymy.
Wczoraj na boisku siódemki rozegrano Mistrzostwa Powiatu w piłce nożnej dziewcząt i chłopców szkół podstawowych. Wśród dziewcząt zwyciężyła drużyna z Grzmiącej, a wśród chłopców najlepsi byli piłkarze z siódemki, którzy w finale pokonali Barwice jeden do zera. Natomiast w Drawsku Pomorskim rozegrano finał wojewódzki Pucharu Wielgusa. Dobrze spisały się dziewczęta z Akademii Piłkarskiej, zajmując drugie miejsce, które uległy tylko piłkarkom z Wałcza.
osiemnastego maja w kinie Wolność odbędzie się Festiwal Kultury Harcerskiej i Piosenki Turystycznej. Początek o godzinie dziewiątej trzydzieści. Również w sobotę Fundacja imienia Stanisława Karłowskiego zaprasza do Majowego Ogrodu Warzywnego. Początek spotkania o godzinie dziesiątej. Natomiast w niedzielę koło wędkarskie Jesiotr zaprasza na zawody spinningowe Szczupak dwa tysiące trzynaście. Zawody odbędą się na jeziorze Ciemino. W niedzielę o godzinie szesnastej w Szczecineckiej Spółdzielni Mieszkaniowej na ulicy dwudziestego ósmego lutego czternaście odbędzie się spotkanie z europosłem Markiem Gróbarczykiem, posłami Joachimem, Joachimem Brudzińskim, Czesławem Hocem i Stefanem Strzałkowskim z Prawa i Sprawiedliwości. Posłowie oczekują na pytania. Parafia Świętego Ducha zaprasza na doroczny festyn parafialny, który odbędzie się w sobotę.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie bardzo wszystkich mieszkańców Szczecinka, w sposób szczególny też parafian naszej parafii Ducha Świętego. Zgadza się, nasza parafia od wielu lat organizuje festyny parafialne. W tym roku ten festyn Rada Parafialna zadecydowała, że będzie zorganizowany na terenie Osiru, tak zwa, właściwie na terenie dawnej ślusarni. Zapraszamy wszystkich chętnych, wszystkich naszych parafian, ale również mieszkańców Szczecinka, gdyż przewidzieliśmy wiele też atrakcji i gier, czy też imprez sportowych. Tutaj widać bardzo często nad jeziorem, w parku, wiele mieszkańców Szczecinka chodzi, korzysta z kijami, gdzieś uprawia bardzo tę popularną dyscyplinę sportową. Znalazł się jeden, jedna z osób, która chciałaby zrobić szkolenie, gdyż zauważyła, że wiele osób używa tych kijów nieprofesjonalnie, poprzez co ta cała praca z kijami idzie nadaremno, więc o piętnastej trzydzieści będzie szkolenie, krótki pokaz, instruktaż, jak chodzić z kijami Nordic Walking, a oficjalne rozpoczęcie naszego festynu o godzinie szesnastej. Przewidujemy wiele gier i zabaw dla dzieci, mecze unihokeja, gry i zabawy sportowe. Dla dorosłych oczywiście będą też poczęstunki, będą i wyroby kulinarne, pierogi, gulasz, kasza gryczana, oczywiście będzie też wyroby z grilla, karkówka, kiełbaski przy piwie. Ufamy, że jeśli pogoda dopisze, a nasi parafianie czy też mieszkańcy Szczecinka będą chcieli się bawić, to będzie też i możliwość przy posiedzenia przy muzyce biesiadnej, czy też potańczenia tam na, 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 na parkiecie. Bardzo serdecznie wszystkich zapraszam.
I jeszcze chciałem Państwu przypomnieć o sobotnim meczu. Mecz rozegra Wielim Szczecinek, a jego przeciwnikiem tym razem w sobotę o godzinie siedemnastej będzie drużyna Sławy Sławno. I to już wszystko w aktualnościach, a przed nami kolejna propozycja na dzisiaj, czyli spotkanie z panem Zenkiem.